W dzisiejszym odcinku z serii Ciekawostki o politykach przedstawiam 10 ciekawostek o pośle Prawa i Sprawiedliwości panu Marku Suskim. W 2016 roku poseł PiS Marek Suski zajął pierwsze miejsce w plebiscycie Srebrne Usta programu Trzeciego Polskiego Radia. Pan Marek zapewnił sobie pierwsze miejsce kultową wypowiedzią, która padła podczas posiedzenia Komisji Śledczej do spraw Amber Gold.
Czy znana jest panu ta osoba?
Ale kto? Przepraszam.
No ta o pseudonimie Caryca, która tam przez pana miała być prowadzona.
No przepraszam, ale nie znam carycy. Jedyną, którą znam, to Katarzyna.
Katarzyna. A może pan podać nazwisko?
Katarzyna Wielka.
No co w tym śmiesznego?
Poseł Suski w związku z tą wypowiedzią otrzymał pseudonim Caryca, chociaż znany jest również pod takimi ksywkami jak Perukarz czy chociażby Susłow. Ten ostatni pseudonim wymyślił mu Ludwik Dorn.
Ludwik Dorn wynalazł panu przezwisko Susłow.
Tak, a ja jemu też wynalazłem pewne przezwisko.
Ale Susłow się przyjęło.
Kamasznikow.
Sam pan o tym opowiadał, że się
To prawda.
Jeśli chodzi o pseudonim Perukarz, to pan Marek Suski w pewnym okresie swojego życia tworzył peruki i jak sam przyznał, nie jest to prosta sztuka.
Potrafię zrobić i kiedyś zrobiłem kilka peruk w swoim życiu. Dość skomplikowana jest to materia. Trzeba umieć szyć, trzeba umieć operować szydełkiem, bo tam się haftuje.
Szydełkiem.
Tak, szydełkiem. Włosy na peruce wiąże się szydełkiem.
Jezus Maria. Człowiek, który umie szydełkować, jest moim gościem.
Trzeba nie tylko szydełkować, <laughs> nie tylko malować, ale i haftować, szyć.
Zastanawiacie się pewnie, skąd poseł PiS wie, jak robić peruki. Okazuje się, że po ukończeniu liceum o profilu biologiczno-chemicznym w Grójcu, pan Marek przeniósł się do Warszawy, gdzie ukończył pomaturalne studium zawodowe technik teatralnych. Tam oprócz tworzenia peruk nauczył się również charakteryzacji.
Był pan charakteryzatorem?
Tak, byłem zdecydowanie tak.
Czy potrafiłby pan zrobić mi makijaż?
Potrafię malować, rysować, trochę rzeźbić, grawerować i różne inne takie rzeczy uczyłem się w szkole.
Pan umie.
Kiedyś nawet TVN mnie zaprosił, kiedy jeszcze mnie zapraszał, żebym zrobił charakteryzację. To był też jeden z podstępów, bo mówili, żebym zrobił szlachcica. Jak przyjechałem do studia, to powiedzieli, nie, nie, to niech pan zrobi pirata. No, rzeczywiście trochę różne osoby, ale przywiozłem swój zestaw do charakteryzacji.
Pan ma jeszcze zestaw do charakteryzacji?
Oczywiście, że tak.
Poseł Suski wyniósł ze szkół wiedzę, która w przyszłości bardzo mu się przydała. I to nawet taką wiedzę, która nie jest zupełnie oczywista. Mam tutaj na myśli na przykład wiedzę odnośnie tego, jak pędzić bimber.
Gazeta Wyborcza napisała o panu artykuł. Jakiś czas temu, okej, ale napisała, że podstawówkę i liceum o profilu biologiczno-chemicznym skończył pan w Grójcu. Nauczył się między innymi, cytuję cały czas artykuł, Pędzić bimber i robić koniaki. Jonasz z Tarnowa pyta, czy wykorzystał pan te umiejętności do aprowizacji świątecznego stołu.
<laughs> Nie, w tym roku nie. Choć kiedyś, jak był stan wojenny, zdarzyło mi się użyć tej umiejętności, a ta umiejętność to była taka trochę, można powiedzieć, na kółku chemicznym, podstępnie przez nas, wydobyta z naszej pani profesor.
Ale mówi pan
Poznawaliśmy różne tajniki procedur chemicznych, między innymi również nauczyliśmy się pędzić bimber i robiliśmy koniak.
Marek Suski jest potomkiem rodu Hebda de Grabie Suskich, herbu Pomian. Historia rodu posła PiS liczy 6 stuleci i rozpoczęła się, gdy książę mazowiecki osiedlił jednego z jego przodków we wsi Susk Stary pod Ostrołęką w województwie mazowieckim. Jak twierdzi poseł Suski, to właśnie od tej nazwy wzięło się jego nazwisko. W czasie Konfederacji Barskiej przodek posła Szymon Suski był marszałkiem ziemi łomżyńskiej i przekazał buławę Kazimierzowi Pułaskiemu. Marek Suski zaznaczył, że jeden z jego przodków wyprawił się z hetmanem Żółkiewskim na Moskwę. Starszy brat ojca, Władysław Pomian-Suski, pseudonim Janosik, zginął w Powstaniu Warszawskim. W II wojnie światowej życie zakończył też dziadek od strony mamy, oficer Armii Krajowej. Mama pana Marka pracowała jako księgowa w PKS, ojciec wiercił studnie, a jego prababcia była malarką. Malarstwo od zawsze było obecne w życiu pana Marka, nie dziwne więc, że sam również zaczął malować. Moja mama pracowała w PKS-ie. W siedzibie tego PKS-u była świetlica prowadzona przez pewną malarkę. Uwielbiałem tam chodzić. Pod okiem tej pani powstawały moje pierwsze prace. Chodziłem na zajęcia do ogniska plastycznego przy zakładzie pracy mojej mamy. Czytałem książki o malarstwie i historii sztuki. Mój stryj był konserwatorem zabytków, a jedna z moich prababek była malarką. Malować nauczyłem się sam, tylko rodzice nie byli zadowoleni.
Moja prababka była też malarką, nawet skończyła studia gdzieś w Paryżu i zawsze w domu jakieś szczątki starej rodzinnej tradycji gdzieś były przechowywane, a najbardziej w pamięci, no bo po wyrzuceniu rodziny w 1946 roku przez komunistów z własnego domu nigdy do niego nie wróciliśmy, a pozwolono nam zabrać rodzinny album i parę ubrań. Ale tradycja pozostała i zawsze tęskniłem za czymś pięknym.
Malarstwo było obecne w życiu pana Marka nawet w bardzo nietypowych sytuacjach. Pan Marek w stanie wojennym był w wojsku. Mówiąc bardziej precyzyjnie, był pułkowym plastykiem.
Władza tak zwana ludowa, chociaż ona z ludowym społeczeństwem nie miała nic wspólnego, Wypowiedziała wojnę narodowi. I ja byłem wtedy w wojsku, akurat zastał mnie stan wojenny w wojsku. Byłem plastykiem pułkowym.
Jednostka przyszłego polityka stacjonowała w Cytadeli Warszawskiej, gdzie Suski pełnił funkcję pułkowego plastyka. Zdobił ściany wojskowych świetlic, wspólnie z kolegą prowadził też radiowęzeł. 13 grudnia zrobiliśmy audycję Przy muzyce o juncie. Stanęliśmy przed wojskowym wymiarem sprawiedliwości i zostaliśmy odsunięci od działań stanu wojennego, co akurat uważam za nagrodę. Zabrano nam broń i zamiast chodzić na patrole, siedzieliśmy w pracowni i malowaliśmy obrazy, relacjonuje. Dodaję, że ostatecznie nie wydano wyroku w ich sprawie, bo w trakcie audycji posługiwali się cytatami z Marksa i Lenina. Widocznie prowadzenie radiowęzła w wojsku panu Markowi tak bardzo się spodobało, że po powrocie do cywila postanowił znaleźć pracę w radio.
Bardzo lubię radio, kocham radio, bo zaczynałem nawet swoją pracę to już prawie 30 lat temu w radiu.
Naprawdę? Ale w jakim radiu?
W Radiu Radom, w Radomiu.
Gdzie w radiu?
Miałem tam felieton. Miałem półtorej minuty i musiałem wymyśleć temat, zmieścić się w czasie, czyli
Kolego Olbratowski, konkurencja wam rośnie.
musiałem się uczyć zwięzłości. <laughs> Teraz już jak nie pracuję w radiu, to mogę być nie tak zwięzły.
Radio to nie tylko felietony i wywiady, ale również muzyka. Ostatnią ciekawostką odnośnie posła PiS pana Marka Suskiego, jaką na dzisiaj dla Was przygotowałem, jest fakt, że pan Marek jest fanem rocka.
A czego pan słucha? Tak zastanawiam się, zanim przejdziemy do poważnych tematów.
No ja lubię rocka na przykład.
O, jakiś przykład?
I to jest no, Led Zeppelin chociażby.
Tu mnie pan zaskoczył. Panie pośle, ale przejdźmy do poważnych tematów.
A co pan myślał, że co lubię?
No, <laughs> nie wiem, nie przewidywałem, ale nie wiedziałem, że jest w panu taka rockowa dusza.
Ale polskie też stare utwory, no, Niemena, Klenczona, no trochę, że tak powiem, z myszką te przeboje. Mogę też powiedzieć, że no, na przykład bardzo często słucham jednego radia, w którym jest rock, bo lubię rocka i tam jest dużo muzyki zagranicznej, słucham muzyki zagranicznej.
Antyradio.
Tak, słucham antyradia i lubię.
No, to jest również część Eurozetu, tak gdyby ktoś nie wiedział. <clears throat>
I lubię antyradio, <laughs> lubię zagraniczną muzykę i absolutnie to nie jest
A, czyli Marek Suski przede wszystkim słucha rocka.
rocka w dużym stopniu.
Nie Ewy Demarczyk
Ewy Demarczyk też słucham na przykład, słucham też radia, w którym jest większość polskiej muzyki, to jest Radio Pogoda.
czy Czesława Niemena.
I to wszystkie ciekawostki o Marku Suskim, jakie na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli znacie jakieś inne ciekawostki o panu Marku, to możecie się nimi podzielić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.